Polska przygotowuje obywateli do wojny. W kraju narastają obawy przed eskalacją rosyjskiej wojny, dlatego wojsko oferuje darmowe kursy dla obywateli o nazwie Trenuj z wojskiem. Jedną z części bezpłatnego jednodniowego szkolenia wojskowego jest trening strzelecki na symulatorze. Żołnierze pokazują, jak posługiwać się bronią, jak zachowywać się w niebezpiecznych sytuacjach oraz uczą podstaw orientacji w terenie. Po raz pierwszy 22 października setka kobiet i mężczyzn wzięła udział w szkoleniu w Dęblinie. Szkolenia przeprowadzane są w 17 lokalizacjach wojskowych na terenie całego kraju i trwać będą do końca listopada. W Polsce narasta obawa przed eskalacją agresji rosyjskiej. Kraj masowo uzbraja się przed zagrożeniem ze strony Moskwy. Liczba żołnierzy w siłach zbrojnych w naszym kraju ma zostać podwojona. Obecnie liczy 110 tysięcy żołnierzy zawodowych i 30 tysięcy ochotników Wojsk Obrony Terytorialnej. Jednodniowe szkolenie ma zachęcić obywateli do wstępowania do sił zbrojnych. Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.